Rafaluso Moderuso.
Witajcie na kanale Rafaluso Moderuso. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić przejazd linią 31 od Alei Niepodległości w Sopocie aż po Ergo Arenę. Linia 31 jest to linia, która łączy obecnie, jest to linia trolejbusowa, łącząca obecnie trzy miasta: Gdynię, Gdańsk i Sopot. Jest to o tyle ciekawa linia, że przemierza różne zakątki dzielnic takich typowych willowych właśnie w Sopocie. Co więcej, na jej utrzymanie wpłacane są pieniądze od miasta Gdyni, od miasta Sopotu, ale także, co jest najciekawsze, od prywatnego inwestora, a dokładnie od Aquaparku w Sopocie. Trasa linii 31 rozpoczyna się na Kaczych Bukach, co drugi kurs, czy też co drugi na Dąbrowej Miętowej. Następnie jadąc przez Wielki Kack, Mały Kack, Aleję Niepodległości w Sopocie, dojeżdżają do Ergo Areny. Do niedawna, to znaczy jeszcze 7 lat temu, autobusy tej linii kończyły swoją trasę przy przystanku znajdującym się na ulicy Reja, czyli inaczej w Sopocie, przy wyścigach. Częstotliwość kursowania tej linii wynosi co 30 minut. Wcześniej była co godzinę, jeżeli chodzi o tę trasę, którą przemierza do Ergo Areny. Wydłużenie linii 31 miało miejsce 1 października 2018 roku. Trasa jej przebiega od Alei Niepodległości, dalej ulicami 3 Maja, Łokietka, Plac Dwóch Miast, aż do celu, aż do pętli, która znajduje się przy Ergo Arenie. Obsługuje ona przystanki w ten sposób dwa razy Ergo Arena, mianowicie jest jedna Ergo Arena pod stadionem, druga jest przy rondzie znajdującej się na granicy miast Gdańska i Sopotu. I tam też zajeżdża linia trolejbusowa do Gdańska. Co więcej, jedzie przez przystanki Łokietka, Na Żądanie, Mierosławskiego, Władysława IV, 3 Maja, kończąc na Alei Niepodległości. Autobus ten kursuje od godziny 7 do 21 i końcówki w Gdyni przeplatają się nawzajem, mianowicie raz trolejbus jedzie do Dąbrowej Miętowej, a raz do Kaczych Buków.
Na linii kursują różne typy trolejbusów, które posiadają oczywiście akumulatory. Mianowicie są to Liony, które potrafią ujechać 15 km na naładowanych akumulatorach. Czy też Gepardy. To była taka nowość w gdyńskiej komunikacji, które to mogły ujechać ponad 40 km na jednym ładowaniu. W 2026 planowane jest dostarczenie nowych Solarisów Trollino, których zasięg po naładowaniu baterii będzie wynosił 50 km, więc wchodzimy tutaj już na rzeczywiście bardzo wysokie poziomy. Mianowicie bateria no, będzie spora, jej pojemność będzie wynosiła 90 amperogodzin ponad. A więc już to są niezłe i ogromne wartości. Planuje się także wydłużenie tej linii 31 do Jelitkowa, do jednych z centrów przesiadkowych, gdzie też miałaby kończyć kurs zaraz przy linii tramwajowej. A więc po wielu latach stanie się możliwe zobaczenie i sfotografowanie na jednym zdjęciu trolejbusu z Gdyni i tramwaju z Gdańska. Warto dodać, że wcześniej, to znaczy w latach międzywojennych, taki tramwaj z Gdańska do Sopotu jeździł. Tak, obecnie nie jeździ, obecnie obsługują Sopot trolejbusy, w tym linia 21, 31 i także linia autobusowa obsługiwana przez trolejbusy, mianowicie linia 31. Widzicie teraz niekończący się remont Alei Niepodległości, gdzie rzeczywiście musieliśmy się przeciskać uliczkami. Ogólnie droga ta jest bardzo wąska, w związku z tym trolejbus pokonuje ją bardzo powoli, łapiąc nieraz potężne opóźnienia rzędu 5 minut. Ale dzięki temu również mieszkańcy takich starszych osiedli mieszkaniowych mogą z takiego trolejbusu skorzystać. No, sieć gdyńskich trolejbusów jest naprawdę bogata i bogata w sieć trakcyjną i w smaczki komunikacyjne, o których opowiem więcej w odcinku o gdyńskich trolejbusach. Zapraszam do dalszego przejazdu, no i pozdrowienia dla pani kierowcy, z którą akurat jeździliśmy i dzięki której między innymi powstał film o trolejbusach, jak to działa, o sposobie ich funkcjonowania, gdzie możecie się dowiedzieć szczegółów o właśnie działaniu trolejbusów. Zapraszam do oglądania dalej przejazdu.